Hej, jest piątek trzydziestego sierpnia i oglądacie rozwiązywanie quizów filmowych z podcastem pięć na pięć, a konkretnie ze mną, czyli z Michałem. I dzisiaj wraca Cinematrix, bo jest już o normalnej godzinie. I patrzymy na matrycę, na której jest dziewięć pól, na których musimy wpisać tytuły filmowe, które są na styku dwóch podpowiedzi. Podpowiedzi są następujące. Data premiery sześćdziesiąt do sześćdziesiąt dziewięć, nominacja do Oscara trzy plus słowa w tytule. E, I nominacje w rzędach to jest Sidney Poitier, Audrey Hepburn i Peter O'Toole. I już wiem, że to będzie trudny quiz, ale Sidney Poitier, spróbuję tylko <clears throat> na pewno jeden film, który wydaje mi się, że kojarzę, Guess Who's Coming to Dinner. I wiem, że jest na pewno jeszcze jakiś film, za który on dostał nominację, ale no nie przypomnę sobie. Czy jest szansa, że Devil in a Blue, Blue Dress było nominowane? No nieważne. Audrey Hepburn. Breakfast at Tiffany's, Roman Holiday. <clears throat> Tu piszemy Breakfast at Tiffany's. I zostawimy na razie dalej. To jest, to jest te błędy z tego, że tej klasyki nie kojarzę aż tak dobrze. Peter O'Toole, trzy plus słowa w tytule Lawrence of Arabia. I tutaj przyznamy więcej, że wstydu i nie będziemy sobie robić dalej siary. Guess Who's Coming to Dinner, super. Lawrence of Arabia, wszyscy wpisali to samo, a najrzadsze. Greatest Story Ever Told, ok, I Am Not Your Negro. O, to może być jakiś dokumentalny. Porgy and Bess. Story of the Movies, ok, niech będzie. Man of La Mancha. Dużo, dużo, dużo rzeczy do nadrobienia i zdaję sobie z tego bardzo mocno sprawę, ale mam nadzieję, że jeszcze jest trochę czasu na to, żeby sięgnąć do tych lat dużo, dużo starszych. Na razie byłem troszeczkę bliżej tego filmu Noir, raczej lata czterdzieste, Humphrey Bogart, Lauren Bacall, a, ale i tak tam są dziury. No dobra, nieważne. E, underwear i mamy, <laughs> mamy sześć podpowiedzi, które dostaniemy. I próbuję Kapitan Underpants wpisać, ale nie ma. Masażysta albo masażysta, masażystka. Piszemy forty year old virgin, ale widzę, że nie ma. Trójkąt. O czym my tutaj rozmawiamy? Dildo. Not another teen movie. Chyba że akurat na przykład załapało się jakiś ten film pornograficzny, ale okej. Lekcja seksu, może Zakimiri? No, nawet nie ma tego. I wydany w dwa tysiące dwunastym. My Awkward Sexual Adventure, absolutnie nie mam pojęcia, co to jest. I mamy film, e, kadr z filmu i zgadujemy jego tytuł, Framed.
Jesteśmy w sklepie jakimś takim z narzędziami. Nie chcę zaraz pomylić, ale wydaje mi się, że to jest Seek, ale nie wiem, czy rozmawia z głównym bohaterem na jakiś temat. Wpiszemy jakąś może komedię. Knocked Up. Nie ma. Dobra, wybierzemy inaczej. Crazy Rich Asians. Nie? A, faktycznie, przecież w Taken jest ta scena, a potem e, kiedy, kiedy rozmawia o, <laughs> o zakupie o zakupie karaoke, no jest trochę siara, że nie zgadnąłem, a tam były urodziny jego córki, Maggie. A tutaj mamy trzech kumpli, którzy przychodzą. Trzech kumpli ma nawet C I A, albo z wojska przynajmniej, coś w tym stylu. Box Office Game, dziewięćdziesiąty siódmy rok, jeden potężny, drugi semi-potężny. Od tutaj też tego Walta Disneya całkiem nieźle. I zgadujemy tytuły filmowe, kupując podpowiedzi. Co gdyby twoje najbardziej paranoiczne koszmary ziściły się? Mel Gibson. Może jest Okup? Że ten film jest taki trochę dziwny. A, wiem, ten, e, konspir- teorie konspiracyjne, teorie spiskowe. Powiedziałem, że blisko, e, blisko szczytu sławy Mela Gibsona, kiedy mógł praktycznie robić co, co chciał. Okej. I tu mamy dopiero dziewiętnaście milionów, ale w sumie debiucie, no i jak się okazuje sto trzydzieści siedem milionów. Richard Donner reżyseruje, między innymi reżyser Supermana w latach osiemdziesiątych. Columbia Pictures sto dziesięć milionów. Reżyseruje Wolfgang Petersen w dziewięćdziesiątym siódmym roku. Huh. Reżyser Troi i Das Boot. Harrison Ford w filmie Wolfganga Petersena. <clears throat> Gary Oldman. Uuu, Air Force One. Okej, to nie dziwię się faktycznie. To też e, taki szczyt sławy Harrisona Forda, um, jeśli chodzi o takie filmy, <clears throat> które grał trochę, trochę akcji, albo właśnie prezydenta Stanów Zjednoczonych i też była akcja. <clears throat> Michael Jai White. Zastanawiam się, czy w, w dziewięćdziesiątym siódmym roku nie pojawi się czasem Spawn, adaptacja komiksu Todda McFarlane'a, który jest bardzo, bardzo wyzywany, ale pamiętam, że trochę rzeczy z nim jest całkiem spoko. Walt Disney. Uważaj. Super, dzięki, podpowiedź. Brendan Fraser i Leslie Mann i Thomas Haden Church. Potrzebuję dużo więcej informacji. Ok. George. Prosto z drzewa, tak to się nazywa? George. Curious George? George from George Jungle. George of the Jungle. O.
I teraz z Columbia Pictures jakiś potworny film. Barry Sonnenfeld reżyseruje. Men in Blacks, powiedzmy. Nie Blacks, nie wiem, czemu mi się tak powiedziało. Men in Black. Faceci w czerni. <clears throat> Pierwsza część. Tommy Lee Jones, Will Smith i Linda Fiorentino. Powiem tak, fajnie by było, jakby taki zestawik wyszedł teraz w obecnym roku, bo na razie jeszcze tutaj nie dobiliśmy się sequela, mamy gwiazdy filmowe i mamy filmy, które no, próbują zrobić coś ciekawego i nawet jeśli mamy adaptację komiksu, to to jest z takiego trochę mniej znanego komiksu e, i jest to w jakiś sposób e, wyzwanie trudne, na pewno zadaptować Spawna. A my tymczasem przechodzimy do e, zgadywania na Cine to Nerdle. E, mamy szesnaście podpowiedzi i, e, i musimy zgadnąć pięć tytułów filmowych. Met Gala, Rihanna, to jest już od razu wiemy, że będzie eight, e, Ocean's eight, gdzie gra Sandra Bullock. Jennifer Aniston, Adam Sandler i Fake Relationship, to się wszystko dzieje na Hawajach, to jest... Nie pamiętam, jak się ten film nazywa. Just Go With It, ok. Pojedyncza lokacja, Ryan Reynolds i Coffin i Cellphone, to mi się podoba jako Buried. E, chyba, naj, chyba najlepszy film, w którym Ryan Reynolds gra, mi się wydaje. E, animowany Alec Baldwin to jest Boss Baby oczywiście. Teraz w drugą stronę, przeciwną do tego, co już mamy. Animated, Ryan Reynolds i może Adam Sandler. <laughs> I Jennifer Aniston. Sandra Bullock, Boss. Horrible Bosses? A nie, to jest e, um, The Proposal, gdzie Sandra Bullock jest Kanadyjką, która potrzebuje y, mieć wizę, żeby zostać w Stanach Zjednoczonych, w związku z czym musi udawać, że Ryan, Ryan Reynolds jest jej narzeczonym. Drugie Cine to Nerdle mamy e, szesnaście tytułów filmowych i zgadujemy pięć motywów, które je łączą. The Requiem for a Dream, albo nawet Requiem for a Dream bez D. The Whale, Black Swan to jest wszystko reżyseria Darrena Aronofsky'ego. Noah też, czyli trochę film akcji o, <laughs> o no, Noe. Remember the Titans, Coach Carter, The Mighty Ducks. Tu są, mamy sporty. Jest hokej, jest koszykówka, jest futbol amerykański i piłka nożna. Czyli sport drużynowy. Shaun the Sheep, Shaun the Dead, co? Zwierzęta są głównymi bohaterami. St- straszne filmy, ale parody, takie parodyjne. A tak, horror i komedia, okej.
I teraz kogo szukamy? Może aktora? Może być ciężko. Keira Knightley nie, Brendan Fraser raczej nie. Titan. Requiem. Znane nazwisko, nie? Na bazie jakiejś krótkiej formy. Mighty Ducks. Swan, Duck, Goose i Chicken, czyli ptaki. A w tym momencie nazwany drobiem. I teraz mamy, będziemy mieli quiz o opóźnionych, znaczy o takich sequelach, które wyszły bardzo, bardzo późno. Bridget Jones, dwanaście lat po Edge of Reason. Prawdopodobnie, przepraszam, Bridget Jones Baby, nie? Bo to jest to, gdzie ona ma dziecko. Barbershop, dwanaście lat po Barbershop Back in Business. Zostawimy to sobie na później, bo nie kojarzę tych barbershopów, jak się nazywały podtytuły. Ale wydaje mi się, że może być The Next Cut. X X X będzie Return of Xander Cage, Avatar Way of Water, Rocky Balboa, Crouching Tiger, Hidden Dragon. O, nie wiedziałem, że jest szesnaście lat później coś wyszło. Okej, ciekawe. Wydaje mi się, że może być Sword of Destiny, Bad Boys for Life, Blues Brothers dwa tysiące, Indiana Jones, Kingdom of the Crystal Skull, Dumb and Dumber two, two, two. Independence Day Resurgence, Trainspotting T two, Wall Street Never, Money Never Sleeps, Psycho dwa, Blade Runner dwa tysiące czterdzieści dziewięć, Tron Legacy, Bill and Ted Face the Music, Beverly Hills Cop teraz niedawno wyszło, Axel F, Ghostbusters Afterlife, Top Gun Maverick, Barbershop The Next Cut, Sword of Destiny, nie wiedziałem, i Psychoza dwa. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka rozwiązywania quizów z podcastem pięć na pięć. Dzisiaj powinien ukazać się nowy podcast, w którym Adriana opowiada o, e, tym, o jej zderzeniu z fazą pierwszą filmów Marvela, a my widzimy się jutro do, na kolejne rozwiązywania quizów. Do usłyszenia. Pa.